Przed bardzo silnym sztormem. W dniu dzisiejszym na wybrzeżu i Bałtyku Południowym wystąpi dalszy wzrost siły wiatru do 11 stopni w skali Beauforta, to jest od 30 do 45 metrów na sekundę, z kierunków wschodnich, powodując silne zawieje i zamiecie śnieżne przy temperaturach od minus 20 stopni do minus 28.
Trójmiasto w mrozie i śniegu.
Halo, tu Gdańsk. Przerywamy nasz normalny program, aby Państwu przekazać bardzo ważny komunikat. Zgodnie z posiadanymi pełnomocnictwami wojewoda gdański w obliczu nieprzerwanych opadów śniegu i bardzo silnego wiatru ogłasza na terenie województwa gdańskiego stan klęski żywiołowej.
Bo my jesteśmy przyzwyczajeni, że zawsze w styczniu i w grudniu to u nas deszcz pada. Tym przegubem rozszczepić tamten.
No uciągnie, ale tu teraz kluczy nie mam od tego.
30 godzinę, 32 już w pracy jestem. Non stop.
Uwaga, pociąg ekspresowy Kaszub z Warszawy Zachodniej. Planowy przyjazd pociągu do Gdyni, godzina 21 minut 49. Jest opóźniony 973 minuty. Za co uprzejmie przepraszamy.
Pociąg numer 35 zamrożony i będzie musiał zostać wymieniony.
Rejony przetokowe zasypane były śniegiem do wysokości ponad metr. No, pociągi z węglem dzisiaj były. Na odcinku między Władysławowem a Puckiem tam został zasypany pociąg osobowy. Mało, że jeden, to jeszcze drugi mu poszedł na pomoc, ten drugi równolegle z nim został zasypany. Pojechał pług odśnieżny z kilku lokomotywami, to tam wszystko stoi w jednym miejscu, nie może ruszyć.
Najgorzej to było 30, 31 i 1. Warunki były zastraszające. Ludzie pracowali w warunkach bardzo trudnych, w trudnych atmosferycznych.
Inżynier Tadeusz Domagała, Elektrociepłownia Gdańsk.
Tu jeden drugiego prawie nie widział na tym nawęglaniu. Trudności mieliśmy przede wszystkim w podawaniu węgla na kotły. Na nasz apel przyjechało 120 naszych dodatkowo pracowników. Wojsko tu nam pomogło. No i jakoś zaczynamy coraz lepiej panować nad sytuacją.
Jak ludzie wytrzymują w tej robocie?
Pracują po 16 godzin. Miała być zabawa sylwestrowa, nie było. I cała żywność była poświęcona dla wojska, dla ludzi, żeby mogli lepiej pracować.